Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play World of Goo. Stwierdziłem, że ja tutaj mogę bardzo dużo razy failować, więc będę wam pokazywać tylko fragmenty nagrania. No, a aż mi się uda, nie? No to zobaczymy się za chwilę. No, jestem. Jak na razie nic mi nie zginęło. Może się uda. No! No, jest! Wreszcie wciąga i glutów wystarczy. Juhu! No, jeszcze, jeszcze, łachbetę. O, no, szybciej. No, fajnie jest. No to kontynuujmy. Wreszcie! World of Goo Corporation. Juhu, kontynuujemy. Poczekajcie chwilę, tylko coś sprawdzę, dobra? Cześć, jestem z powrotem. Jednostka witająca. Oho, proszę wytrzeć nogi. To chyba lubię... Nie, to nie jestem. Nie, to nie ten. Nie. Myślałem, że to fajny. A nie, znaczy ten też jest fajny, ale mniej fajny. Wstęp na wyspę mają jedynie staranne, wyselekcjonowane gluty. Ostrożności nigdy za wiele. Zwłaszcza, że gdzieś na lądzie znajduje się olbrzymie źródło energii. Ale postaraj się nie przerwać taśmy transmisyjnej. Wygląda na to, że jej elementy są już mocno zużyte. Wolny artysta malarz. Szczerze mówiąc, to chyba tego się tak szczerze mówiąc nie da zerwać tej taśmy, ale dobra. Powinno się ich używać do gier i zabaw zgodnych z prawem. Nie do omijania systemów bezpieczeństwa. To dla twojego własnego dobra. Artysta malarz. No tak, no bo my omijamy system bezpieczeństwa, biorąc, kurczę, balonami, podnosząc, no właśnie system bezpieczeństwa. System w górę. A. No dobra, jak wolisz. Tego się już nie da podnieść, no trudno. Ale balony trzeba przerzucić. A jak nie przerzucimy, to no to będą nieprzerzucone. A wszyscy wiemy, że lepszy jest przerzucony balon w garści niż nieprzerzucony na dachu. Czy jakoś tak. No i tutaj generalnie trzeba wszystkie czarniaki załadować na zielońców. No i zielońce ich tam wciągną. Tylko że to odczepia gluty. No i mogą na przykład, o, jakiś czarny teraz, o właśnie, i on spadnie z powrotem tutaj. No i możemy go albo wziąć, co jest lepszym rozwiązaniem, no albo zostawić. Ale większość przechodzi. Spoko.
Zobaczymy się znowu, jak poprzerzucam kilku zielonych, dobra? Dobra, zamiast przerzucania górą można ich przerzucić dołem i od razu podczepić. Co jest chyba lepszym sposobem. Kurde! Nie no, głupi balonie! Widzicie, jak to się kurcze giba? To jest po prostu... To powinno być zabronione! Takie gibanie się. Ludzie, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Tutaj wsadziłem kilku tych, żeby załadować. Ludzie, ja się naprawdę nie wiem, co się dzieje, bo wtedy jak nagrywałem, to była 9 czy 10. Teraz jestem zmuszony do nagrywania o 6. Wszyscy, no znaczy wtedy nikogo w domu nie było, a teraz wszyscy w tym domu, kurde, siedzą. No i ciągle mi ktoś włazi. No ale co tam. Szybciej levelu. To ostatnie dwa. Tak? No nie, jeszcze o, dobrze. No nie, dobrze. Super. To chyba wszystkie gluty. To można zacząć ładowanie. Trzeba poszerzyć platformę załadunkową. No bo się nie zmieszczą te wszystkie czarne. A ich potem nie będzie się dało z powrotem wsadzić, bo ich się nie da ruszyć w ogóle. Dobra. Ciśniemy. Co jest? Kurde. Nie! Głupie. Balony. No, dajcie, dajcie, no. Stop, jeszcze tabliczka. <clears throat> Nieopodal znajduje się sekretny syp. Jest idealny do pozbywania się niechcianych gości. Zwiedzający artysta malarz. Juhu, no i to nam zjada gluty. Juhu, jaka armia. Tutaj w ogóle jest ich więcej? No nie wiem. No, w każdym razie to już koniec tego odcinka. Zobaczymy się w następnym. To był Błażej, Błażej, nie? No to cześć.